Moi drodzy, Sylwester to czas podsumowań, a także czas planowania przyszłego roku, jakiegoś określania naszych celów. No i ten czas nie tylko sylwestrowy, ale też świąteczny, ogólnie końcówka roku sprzyja temu, żeby uczynić pewne podsumowania w ogóle w swoim życiu, żeby spojrzeć na samego siebie z jakiejś szerszej perspektywy. I do tej perspektywy namawia nas dzisiaj szczególnie Słowo Boże. Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Tutaj, moi drodzy, moglibyśmy sobie powiedzieć w ogóle <laughs> o ciekawostce, że kwestia słowa, to znaczy logosu, nie występuje generalnie w Starym Testamencie. To jest coś, co pochodzi z filozofii greckiej. Jest to moc stwórcza u nas uosobiona, jakby ten logos, o którym mówili greccy filozofowie, my widzimy tę ideę w Jezusie Chrystusie, że rzeczywiście no, oni to sobie wymyślili, że powinna być jakaś moc stwórcza. Doszli do tego siłami swojego rozumu, a my patrząc na Jezusa Chrystusa stwierdziliśmy, o, to jest grecki logos. Rzeczywiście. To znaczy jakby Jezus spełnia wymagania tego logosu, to znaczy jako logos Chrystus nie był zapowiedziany, to znaczy jest zupełnie innymi kategoriami myślenia, także samego słownictwa posługiwali się starożytni Żydzi. W ogóle logos w Starym Testamencie nie wiem, czy występował, czy w ogóle tak tłumaczono hebrajskie słowa na język grecki. Ale chodzi o to, że ta moc stwórcza nie jest jakaś taka nieokreślona, niejasna, nie wiadomo skąd pochodząca i nie wiadomo jak działająca, bo trochę tak wyglądała w przypadku przynajmniej części greckich filozofów. Dla nas tą mocą stwórczą, mocą działającą, mocą podtrzymującą jest osobowy Bóg i to jest, moi drodzy, zasadnicza różnica. I to jest pierwsza perspektywa, w jakiej się odnajdujemy. To znaczy jesteśmy zanurzeni i otoczeni przez Boga osobowego. To znaczy nie jesteśmy tylko podlegli prawom przyrody, ale jesteśmy też podlegli samemu Bogu. I o tej podległości dalej mówi święty Jan. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła.
I moi drodzy, my normalnie podlegamy śmierci, to znaczy, kiedy myślimy o perspektywie swojego życia, no to zawsze możemy sobie zadać pytanie, ile mi jeszcze lat tak naprawdę zostało, czy pewne projekty warto podejmować, czy pewne projekty się opłacają, bo wiemy, że nasze życie jest skończone, ale w perspektywie Bożej ono końca nie ma. Tak czy tak, jesteśmy nieśmiertelni. Jeżeli popatrzymy na nasze dusze, choć ciała umierają, to my żyjemy wiecznie. I albo w wiecznej radości, albo w wiecznym potępieniu. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. I to, moi drodzy, <laughs> jest też pewna perspektywa, którą możemy tracić. Nam czasami pewne rzeczy wydają się być prawdą jakąś ostateczną, prawdą, której uchwyciliśmy się w życiu. I ja mam taką <laughs> prawdę w życiu, która mnie ostatnio jakby tam mocno dotknęła, jakby na nowo ją w sobie odkryłem, o której tutaj często mówię na kanale. Ale jest to też kwestia <laughs> bardzo religijna związana z działaniem zbawczym Jezusa Chrystusa. Ale nawet moje przemyślenia, zrozumienie czegoś nowego w swojej wierze nie jest czymś ostatecznym. To znaczy ostateczny jest Jezus Chrystus. I podobnie jak Jan Chrzciciel przyszedł na świat po to, żeby zaświadczyć o Chrystusie, to na tego Chrystusa wskazywał. I moi drodzy, w naszej pobożności już, że to się dzieje w świecie, jakby w też innych kategoriach życia, to jest jasne, a nawet w swojej pobożności, myśląc, że jesteśmy ukierunkowani na Boga, czasami możemy być ukierunkowani tylko na rzeczy, które do Boga prowadzą, a samego Boga z oczu tracić. Kiedy to nasza religijność, nasza pobożność staje się dla nas powoli celem samym w sobie, gdy się fiksujemy na jakimś temacie, to znaczy na walce z grzechem, na jakiejś formie liturgii, na jakichś modlitwach swoich własnych, na udziałach we wspólnotach. To są same religijne rzeczy, które do Boga mogą prowadzić. Jeżeli nas prowadzą, to dobrze, ale może się okazać, że tak jak niektórzy ludzie zatrzymali się na Janie Chrzcicielu, myśląc, że on jest Mesjaszem, takim możemy zatrzymać się na tych pobożnych i dobrych rzeczach Gdzieś tracąc wzrok z samego Jezusa Chrystusa, a On jest dla nas najważniejszy. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim jednak tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Czyli, moi drodzy, jakby nie tylko jest ważne, żeby Chrystusa zauważyć i przeskoczyć nad jakimś, w cudzysłowie, swoim Janem Chrzcicielem, czyli nad jakąś swoją pobożnością, swoim wyobrażeniem tego, że my jakoś wypracowujemy zbawienie, a przejść do tego, że Chrystus tak naprawdę daje nam powtórne narodziny, że zaczynamy żyć w zupełnie inny sposób. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. A więc popatrzmy, Jan oczywiście jakby wskazując na Chrystusa podkreślał to, że on do Chrystusa prowadzi. I my w swoich rzeczach, które tworzą naszą taką tożsamość religijną, tożsamość wiary, też potrzebujemy jakby zauważyć, że te rzeczy stanowiące naszą tożsamość, one do Chrystusa prowadzą. To znaczy nasza religijność, nasza pobożność, ona wewnętrznie sama w sobie mówi o tym, że człowieku, skup się na Jezusie, skup się na naśladowaniu Go. To On jest najważniejszy, nie ja, nie ten różaniec, nie ten rachunek sumienia, tylko sam Chrystus. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce, podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. I znów Mojżesz także pokazywał na Chrystusa, w sensie osoba Mojżesza go zapowiadała, to też dobitnie widzimy w przemienieniu na górze Tabor. Ale Żydzi zatrzymali się na samym Mojżeszu, to znaczy skoncentrowali się na prawie, które miało uświadamiać ludzi o ich grzeszności i upatrywali w tym swojego zbawienia, czyli znów w swojej pobożności, w swoich praktykach religijnych upatrywali zbawienia, a nie w samym Mesjaszu. A gdy Chrystus przychodzi, to następuje właśnie to powtórne narodzenie, o którym tu słyszymy, a także efekty, skutki tego ponownego narodzenia, czyli otrzymanie łaski od Jezusa Chrystusa. W pierwszym rzędzie oczywiście łaski zbawienia, ale i też łask szczegółowych, których po drodze doświadczamy. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. A więc my o całej Trójcy Przenajświętszej, o jedynym Bogu wiemy od samego Boga, nie? I ta prawda, która do nas przychodzi, jakby jest bezpośrednio od Niego. Oczywiście mamy pośredników. Czytamy Pismo Święte, które zostało spisane przez ludzkich redaktorów, potem przez ludzkich tłumaczy zostało przetłumaczone, a potem jeszcze jest przez ludzi komentowane. Więc ci pośrednicy są, ale żadna z tych osób, która jest po drodze, znów nie zatrzymuje na samym sobie, tylko wskazuje na Chrystusa. To znaczy dobrze by było, żeby tak było, żeby ci ludzie mieli takie podejście. Wtedy nie następuje żadne przekłamanie, bo jeżeli to podejście się traci, to następuje to, o czym przestrzega święty Jan Apostoł w swoim pierwszym liście. Dzieci, jest już ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, antychryst nadchodzi, bo oto teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Wyszli oni spośród nas, lecz nie byli z nas, bo gdyby byli z nas, pozostaliby z nami. A to stało się po to, aby wyszło na jaw, że nie wszyscy są z nas. Tu oczywiście trzeba jakby zaznaczyć, no słowo antychryst mi przynajmniej zapewne wam również kojarzy się z diabłem, jakby z osobowym bytem upadłym aniołem, ale tutaj mamy użycie słowa antychryst jako po prostu ktoś, kto jest przeciwny Chrystusowi. A więc nie dziwmy się, że spośród ludzi wierzących wyszli antychryści, czyli ludzie przeciwni Chrystusowi. I to ludzie, którzy byli z tym Chrystusem przynajmniej na pozór związani. To znaczy ludzie, którzy Jezusa znają, którzy znają Jego nauczanie, a mimo wszystko gdzieś po drodze pobłądzili, bo właśnie nie skupili się na Nim samym, ale na swoich własnych mrzonkach, na swoich własnych upodobaniach, czyli przekształcili w pewien sposób naukę o Jezusie Chrystusie, żeby im to bardziej pasowało. I oczywiście, że takich ludzi mamy się strzec, to jest dalej aktualne, bo mimo tego, że żyjemy w społeczeństwie bardzo wyedukowanym, no, to jest świetne, to jednak ta edukacja gdzieś tam Kuleje i umiejętności używania rozumu też w nas kuleją. To znaczy nie jest tak, że bez problemu oprzemy się przed jakąś pokusą herezji czy schizmy, która na nas czyha. To znaczy no dalej te mrzonki, te błędne nauczania, one są dalej chwytliwe, dalej znajdują posłuch w społeczeństwie, choć powinno nam się wydawać, że to raczej domena czasów przeszłych, gdy ludzie czytać nie umieli i tak dalej. Ale nie, to dalej w społeczeństwie funkcjonuje, to widzę na co dzień, zwłaszcza w tej przestrzeni internetowej, do której mam dostęp, w sensie mam tam dostęp do ludzi będących jakby poza kościołem, którzy nawet czasami nie mają świadomości, że są poza kościołem, gdzieś znieważając Ojca Świętego, wykrzywiając naukę, idąc za nauczaniem ludzi, którzy ewidentnie kłamią. No, to nie są te same osoby, to są różne grupy osób, bo gdyby ktoś miał takie kombo, to znaczy <laughs> łączyłby w sobie to wszystko, to ale i tacy się pewnie zdarzają. I moi drodzy, nauka jest płynąca z tego taka, że nie tylko mamy uważać na ludzi, którzy tacy są, że są pewni ludzie, którzy nam zaburzają naukę i wiedzę o tym logosie, który do nas przychodzi, bo my, moi drodzy, sami też ten obraz w sobie zniekształcamy. Wy natomiast macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Ja wam nie pisałem, jakbyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. A więc to poszukiwanie prawdy, czyli życie zgodne z wolą Pana Boga, szukanie Jego woli, moi drodzy, jest dla nas wszystkich zadaniem, z którego my też nie możemy rezygnować, bo ten wątek, ten element, pierwiastek antychrysta jest w każdym z nas. To znaczy każdy z nas, kiedy działa przeciwko Chrystusowi, czyli kiedy nie spełnia woli Bożej, staje się antychrystem. Nie staje się oczywiście diabłem, demonem czy osobą opętaną. To wbrew pozorom nie jest tak łatwo osiągalne, w cudzysłowie osiągalne, ale po prostu grzeszymy. No a kiedy grzeszymy, występujemy przeciwko Chrystusowi i potrzebujemy pojednania. I to wszystko, moi drodzy, o czym ja mówię, moglibyśmy przełożyć na całość swojego życia, nie tylko na te wątki takie czysto religijne, kiedy to nasza pobożność, jakieś nasze wyobrażenia o tym, czym jest wiara, kiedy stają się dla nas bożkiem, a nasze działanie zaczyna przybierać postać taką antychrystusową. Ale to dzieje się w każdym obszarze naszego życia, tylko to już jest wtedy łatwiejsze do wychwycenia, kiedy nasza wygoda, nasze aspiracje stają nam przed Bogiem. I moi drodzy, patrząc na ten mijający rok, warto popatrzeć jakby no, z którego miejsca wystartowaliśmy rok temu w szukaniu woli Bożej i spełniania tej woli, a gdzie jesteśmy w tym momencie teraz. No i jeżeli jest to droga skierowana rzeczywiście ku Jezusowi Chrystusowi, to jest dobrze. To znaczy, że postępujemy w dobrym kierunku. I wytaczając sobie jakieś plany na przyszłość, warto pamiętać, że właśnie dalej ku Chrystusowi mamy zmierzać. Żeby te plany szczegółowe, niezwykle ważne, piękne, przynoszące satysfakcję, aby one nie stały się celem samym w sobie, tylko narzędziem, które ku Chrystusowi prowadzi. I zarówno w naszej takiej pracy wewnętrznej, w pracy nad sobą, jak i w naszym rozwoju jakby finansowym, zdrowotnym, rodzinnym, hobbystycznym. Wszędzie tam zadawajmy sobie pytanie, czy to rzeczywiście służy Chrystusowi. Jeżeli choć w najmniejszym stopniu tak, to warto za tym iść, jeżeli tego chcemy, a jeżeli coś nas odciąga, to warto z tego sobie powoli, stopniowo rezygnować i przekładać ciężar swojego zainteresowania, zaangażowania swoich sił i środków gdzie indziej, bo to nam się zwyczajnie opłaca. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.